Siemaneczko, ogólnie nie wiem, czy to będzie na vlogu, czy to będzie jako jakiś materiał po prostu. Przyszły do mnie paczki, zrobiłem duże zamówienie figurek, a mianowicie trzysta sześćdziesiąt złotych wydałem. Mój budżet był czterysta, wydałem trzysta sześćdziesiąt, kupiłem dokładnie piętnaście figurek w czterech paczkach, z czterech różnych marek. Mianowicie Schleichy kupiłem, kupiłem Paco, Collectę oraz Safari ltd. Niestety Collecta jest w drodze, natomiast pozostałe trzy odebrałem. Paczki są ciekawie zapakowane, ponieważ każda paczka jest inaczej zapakowana. Pierwsza paczka taka dosyć nietypowa, bo różowa. Zapakowana jest w taką dosyć dużą folię, w środku jest karton, więc zobaczymy, co nas czeka w środku. Ładne, gustowne pudełeczko, to muszę podkreślić. Otwieramy. Czekajcie, jak to się otwiera? Ej, żeby pudełko mnie pokonało? Dobra, nie pokonało mnie. Tutaj mamy rachunek. Tak jak mówiłem, pięćdziesiąt trzy złote. W zasadzie pięćdziesiąt cztery prawie, czyli tu są yy, Paco. Pytanie zasadnicze, nie mamy katalogu. No dobra, mamy żyrafę młodą. Bardzo ładna. Bardzo ładna figureczka, taka sztuczna w pewnym stopniu, tak sztucznie trochę zrobiona, ale spoko, ale jest. Co ciekawe, dowiedziałem się ostatnio, że takie figurki właśnie jak żyrafy nie są malowane ręcznie. No akurat w przypadku Jimeny chyba tu jest bardzo dużo rzeczy rysowanych. Bardzo fajne zwierzę, to jest takie trochę lew, trochę jakiś koziorożec z tymi rogami, trochę wąż z tyłu, taki łeb węża jak, jako ogon. Bardzo ładna figurka i duża figurka. Jimeny jeszcze nie miałem, więc jestem z tej figurki naprawdę bardzo zadowolony. Więc to jeśli chodzi o figurki Paco. Teraz przejdźmy do kolejnej paczki, czyli paczka, która jest zapakowana w czarny stretch, oklejona taką ciekawą taśmą i generalnie w środku jest również karton, więc zapakowany w karton Porego. No dobra, okej. Tego się nie spodziewałem. Recykling po całości. Teraz pytanie, od jakiego to zestawu było? A, nie dowiem się, ale generalnie kartonik Porego. I to nie jest lokowanie produktu Lego. Ależ skądże? Ja nie jestem totalnie... Yy... Jak to jest? O co tu chodzi? Aha. Interesujące. O, zapakowane w folię spożywczą. Okej. <laughs> Okay. Wow. Dobra, czekajcie. A czemu nie są w opakowaniach? Czy ja mam się obrazić? Powiedz, że jest katalog. Kurczę! No i mamy żyrafę młodą. Dużo mniejsza niż yy, figurka od niż figurka od Collecty.
O, czy dużo? Jakieś pięć centymetrów, sześć. Która jest ładniejsza? Oj, chyba Schleich. Chyba jednak Schleich. Schleich jednak to zrobił tak mega naturalnie. Dodatkowo takie fajne. Fajnie to wygląda. Oczka. Czekajcie, bo coś ten fokus nie działa. A jak dam szeroki kąt. O, tu lepiej widać. Oczka. Ładne futerko. Od spodu łapki. Rocznik. Proszę podać. dwa tysiące piętnaście. Tak. dwa tysiące piętnaście. Dobra. Wrzucamy yy, zero siedem Jamesa Bonda. <laughs> Szeroki kąt, w sensie zwykły kąt. Tutaj mamy ładnie, ładnie biało-ogoniastą. W sensie chodziło o łanię muraka białoogoniastego prawdopodobnie producentowi. No, figurka się nazywa łania białoogoniasta, ale wiadomo, o co chodzi. Generalnie to jest kolejny, yy, powiedzmy, sarnopodobne zwierzę w mojej kolekcji, z której jestem bardzo zadowolony, bo to jest kolejna figurka tego typu u mnie w kolekcji. No i co tu dużo mówić, jest po prostu świetna. Mi się bardzo podoba. Do łani mam ogromne, ogromną sympatię mam do łani generalnie. Bardziej mi się podobają łanie niż te yy, z rogami. Okej. Coś takiego. Generalnie jakiś kocur z takimi fajnymi, długimi uszami, bardzo ładnymi. Znowu muszę szeroki kąt wrzucić. Z takimi ładnymi, długimi uszami, pięknymi ząbkami, w sensie ząbkami, pięknymi oczami. Od spodu łapki bardzo fajnie zachowane. Wszystko jest cudne. Dobra. Dobra, wracamy z naszym fokusem. No, teraz fokus jest. To jest nasza yy, legwan, czy jak to zwał generalnie. Legwan zielony to nie jest, to jest zwykły legwan. Przynajmniej tak było chyba napisane. Legwan iguana chyba było zapisane. Tak, legwan jest po prostu zapisane. No to po polsku? Oj, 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 oj. Ale jaja. Pierwszy raz się spotykam, żeby generalnie y, były polskie nazwy, jeśli chodzi o figurki, bo zazwyczaj to są y, zazwyczaj po angielsku tylko piszę. Coś ciekawego zauważyłem, czekajcie. Patrzcie, co tu pisze. Nie wiem, czy widzicie. Made in Bośnia. Dobrze widzę? Pokaż mi światło. No Bośnia. Okej. To ja nawet nie wiedziałem, że Schleich produkują w Bośni. Wiem, że w Chinach produkują, ale w Bośni?
No dobra, mniejsza z tym, mamy naszego Regwana, iguanę, czy jak wy tam nazywacie tego pięknego gada. Generalnie to jest jeden z moich ulubionych gadów, nie, mój ulubiony, tylko że Regwan zielony jest moim ulubionym, to jest zwykły Regwan. Figurka jest maciupka, a jest ładna. Jest ładna i to się ceni. No dobra, to były wszystkie figurki, jeśli chodzi o Schleicha i Paco na razie. Mamy figurki. Mamy coś takiego. Nie wiem po co. Tu mamy jeszcze... Uuu. Kruczysława. Ja Kruczysława już miałem. Czy ja kupiłem znowu Kruczysława? Nieświadomie. O nie. Tak, Kruczysława już miałem i znowu go kupiłem. Po co ja go drugi raz kupiłem? No to zamówiłem kruka, który jest moim trzecią powtórką. Nie wiem po co, ale dobra, mniejsza z tym. No to najpierw zaczynamy od naszego kruka. Bardzo ładna figurka. To, to oczywiście nie było katalogu. To mogę wek. Bardzo ładna figurka. No nie ma się do czego przyczepić. Kruk to jest kruk. Do kruka nie ma się co przyczepić. To jest tak klasyczna i piękna figurka. W ogóle pokażę wam, bo to jest nowe już, to jest nowego pokolenia chyba kruk. W sensie nowego pokolenia. Nie nowego pokolenia, tylko figurka jest po prostu yy, nowego typu już. Szkoda, że producent nakleił ceny na etykietach. To jest akurat słabe. Tu jest dwadzieścia sześć, tu jest dwadzieścia cztery, tu jest... A, najmniejsza figurka i najdroższa? I to ile najdroższa, ale zaraz wam o tym opowiem. Bo to jest w sumie ciekawe. No to mamy naszego kruka, który jest bez żadnego opakowania. Rozczarowanie, myślałem, że będzie jednak zapakowane w coś. No figurka, jak to figurka. Do kruka nie mam się naprawdę co przyczepić. Kruk to jest kruk. Safari ltd zrobiło najładniejszego kruka, jaki w ogóle jest możliwy. Jest bardzo piękny, jest piękny, czarny. Ładną podstawkę ma. Nie ma się do czego naprawdę przyczepić, jeśli chodzi o kruka. I dalej mamy nowości. Czarny wilk, proszę ja ciebie. Który ma zęby tylko u góry. Nie, dwa na dole ma. Ogólnie nie pisze skąd jest. Coś Germany, ale czy Safari ltd ma kolabo ze Schleichem? Patrząc po tym, jakie robią piękne figurki, bym się nie zdziwił, bo Safari ltd jest taką chyba drugą marką, jeśli chodzi o wygląd figurek. No generalnie Schleich jest w mojej opinii najlepszy. Potem jest właśnie Safari ltd, ale za to figurki Safari ltd są przesranie drogie. No ten wilk ma dwa zęby, co jest akurat dosyć śmieszne. Tutaj widać. Piękny pyszczek, tu nie ma się do czego przyczepić. Od spodu, od spodu oczywiście wszystkie ważne informacje. Wszystko się zgadza. No piękny wilczek, no nie ma się do czego przyczepić, naprawdę.
I generalnie za tą figurkę przyszło mi zapłacić trzydzieści siedem złotych, proszę ja was. trzydzieści siedem złotych za tą figurkę. Co tu o niej dużo powiedzieć? Pyszczek? Jak to pyszczek u lisków, bardzo słodki. Od spodu łapki. Jak to u liska piękne. Pyszczek, naprawdę spoko. Tutaj ogonek. Oczywiście informacja. Bardziej tak. dwa tysiące dwudziesty trzeci oczywiście. Tutaj totalnie nic nie ma się do przyczepienia. Bardzo ładna figurka. Stoi. Stoi. Renifera. Ja nie mam żadnego renifera. W sensie mam jednego renifera od Collecty, który jest dosyć słabą figurką, a generalnie więcej reniferów nie mam, więc yy, to jest taki drugi renifer w mojej kolekcji i jest bardzo ładny poza jednym detalem, a mianowicie łączeniem. Tu gdzieś takie łączenie było brzydkie. O, widzicie, jakie łączenie jest takie brzydkie tu, w tym miejscu. Więc to akurat mi się nie podoba. Sam renifer z pyska jest przecudowny, rogi są przepiękne, oczko świecące, takie jakie lubię. Oczywiście z tyłu tak zwana dupka, ogonek, malutki, ale ładniutki. Oczywiście kopyta, ładne, fajne, porządne, od spodu wszystko gra. Rocznik dwa tysiące ile? Czekajcie, bo coś mi tu nie gra. dwa tysiące dwunasty, uuu. Oczywiście nie bierzcie tego na poważnie, że ta figurka jest z dwa tysiące dwunastego roku, po prostu projekt tej figurki jest z dwa tysiące dwunastego roku, a mogła przejść yy, modyfikację. Generalnie teraz najważniejsza rzecz, czyli test stania. Jeśli chodzi o naszego renifera... Uuu. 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 Co mu się stało? Tak powinien być. Oj, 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 będzie trzeba lekko łapy prostować. No. Tak będą musiały być. No, będzie trzeba wodę odpalić. No, czajniczek będzie odpalany dzisiaj, niestety. Dobra, lis. Stoi. Stoi. No. Też te łapy lekko w powietrzu. No, ale... No jest okej, no nie jest źle. Dobra. Wilk. No wilk na razie najstabilniejszy jest z tej figurki. Ładny. Spoko. Tu trochę słaby detal, ale no trudno. Dobra, dalej. No kruk. Kruk będzie na pewno stał, no bo on ma podstawkę taką płaską. O, na przykład kruk jest dwa tysiące Z dwa tysiące czternastego roku, a już mam trzy wersje i każda jest jakby <laughs> i, i trochę inna, ale to szczegół. Generalnie ta chyba w mojej opinii jest najbardziej dopracowana. Jest taka najbardziej zacna. Piękny jest ten kruk, no kurde. Przecudowny i w dodatku przecudownie stoi. Dobra. Teraz może żyrafa Schleich? No nie no, Schleich to jest Schleich. Chyba jeszcze nigdy mi się nie zdarzyło w historii figurek Schleich, nawet figurek y, bardzo starych, że figurka w jakimś stopniu nie chce stać. Generalnie wszystkie figurki Schleicha stoją. Z Safari dwa razy miałem Fenix, no i teraz ten Renifer. Jeśli chodzi o Collectę, dwa lwy miałem. Jeśli chodzi o Mojo, tam też był jeden lew. W sensie w Colleccie były dwie lwice, które były tym samym, tylko jedna była biała, druga była y, zwykła, taka brązowa, a jedna była kremowa. Jeśli chodzi o Mojo, tam jeden lew y, taki kremowy nie stał. A jeśli chodzi o Paco, w Paco akurat chyba wszystkie dobrze stały, więc z tym nie ma problemu. No i Schleich jest drugą taką marką, gdzie te figurki są mega, mega dobrze wyprofilowane. To jest, o jest, to jest kolejna figurka, która oczywiście stoi, co tu dużo mówić. No i Regwan, Regwana... U. Panie Regwanie. Regwana chyba nie trzeba sprawdzać. No nie, jest lekko krzywa. Więc tak, jeśli chodzi o te figurki, oczywiście, o, oczywiście tej yy, nie będę otwierać, bo nie mam potrzeby. He-Many oraz tego Kurkura, czy jak on tam się nazywa, czekajcie, jeszcze raz sobie przypomnę. Karakal. Karakal. No, no to tego Karakala He-Many nie będę otwierał i żyrafy też nie, bo nie mam takiej potrzeby. No a resztę figurek widzieliście, więc dobra, ja się żegnam i do następnych odcinków. Gado i siema!